Czas na wspólne gotowanie w kuchni LOVI. Witam Cię ponownie serdecznie. No i dobra, zaczynamy. Sportowiec, właściwie znak równości oznacza dieta, zdrowe odżywianie. Jak to jest u Ciebie?
Teoretycznie tak.
Tak się <laughs> uśmiechasz?
<laughs> Tak się uśmiecham subtelnie, dlatego że ym, akurat w moim życiu faktycznie zdrowe odżywianie jak najbardziej tak istnieje, natomiast dieta chyba nigdy. Yy, I mam nadzieję, że nigdy nie będzie musiała istnieć.
Nie musiałaś przygotowywać się na przykład do jakichś zawodów właśnie z dietą również w tle?
Mm, nie. Yy, nigdy, nigdy nie było takiej sytuacji, dlatego że tak naprawdę w mojej, w mojej profesji grunt to utrzymać jakąś wagę, tak, żeby po prostu faktycznie dobrze było te kilogramy dźwigać yy, i wieść za sobą.
Mhm.
Natomiast yy, oczywiście zdrowe żywienie jest zawsze podstawą, bo to jest y, moje paliwo, to zawsze jest paliwo dla, dla sportowca i to, że jemy czysto, y, tak zwana czysta micha, to y, powszechne pojęcie.
Mhm. Mhm.
Trzeba to zachować, żeby mieć faktycznie siłę i doświadczyłam tego, że jak się czujemy dobrze na dobrym jedzeniu, a jak się czujemy niedobrze na, na tym niedobrym, na tym niefajnym.
Na tym niedobrym. Bardzo ładnie to określiłaś, podoba mi się zdrowa micha, musi też być dla mamy, mamy zwłaszcza karmiącej i też dla dziecka.
Tak.
Czy zmieniło się Twoje podejście do jedzenia od tego momentu, kiedy pojawiły się też dzieciaki w Waszym domu?
No,
Jeszcze większą zwracasz na to uwagę, co jecie?
ja generalnie yy, staram się żyć normalnie. Mam wrażenie, że u nas niewiele się zmieniło, jeżeli o to chodzi, bo staramy się nasze dzieci prowadzić tak, jak sami siebie prowadzimy.
Mhm.
Yy, I faktycznie na początku trzeba dla tych, dla dzieciaczków gotować osobno, yy, bo mało soli, bo nie słodzimy absolutnie, yy, bo, bo, bo jedzenie nie może być ostre i tak dalej. Ale dość szybko to później się wyrównuje i gotujemy tak naprawdę, jemy wszyscy razem.
I potem jecie wszyscy razem.
Natomiast my generalnie funkcjonujemy na cateringu i ja to totalnie polecam wszystkim mamom, dlatego że to daje nam dużo więcej czasu jednak dla wspólnego bycia razem i to cenię ponad wszystko.
Mhm. Mhm. Ale jak bywasz już w tej kuchni i coś robisz dobrego dla swojej rodziny, jakieś przekąski zdrowe, co to jest?
Tak, bywam.
I co dzisiaj nam zaproponowałaś?
Dzisiaj chcę Wam zaproponować koktajl, właściwie taki bowl, który może być również koktajlem. My tutaj mamy miseczkę, więc przygotujemy go w formie właśnie takiego bowla owocowego. Dobra, z czego będzie składał się koktajl? Będziemy mieli mango, awokado, banan i mleko kokosowe.
Mhm. Dobra, jak Ci mogę pomóc? Co mam obierać?
Cóż możesz obierać?
Awokado?
Możesz przeciąć awokado.
Czy będziemy go...
Będziemy je w całości wrzucać, więc przecinamy, wyjmujemy pestkę i wrzucamy wszystko do, do środka.
A, okej. Dobra.
O tak, ty na chwilę, a ja zaraz Ci wyrywam to, bo muszę zrobić tak.
Okej, no to już działamy w takim razie.
To jest mój super tajny sposób na dobre obranie mango. To się też super nadaje do, do deserów.
Mhm.
Bardzo fajny jest ten deser też pod tym względem, że możemy go zrobić tak naprawdę o każdej porze roku, z tego względu, że na przykład mleko kokosowe możemy sobie zamrozić na później, jeżeli na przykład nam zostanie, ale mango też możemy użyć zamrożone i to jest bardzo fajne.
Mhm.
Więc jak ktoś ma smaka na takie historie, to zawsze coś się w tej lodówie na pewno znajdzie.
Mhm.
Dobra, teraz moja kolej, wyciągamy. Robią nam się fajne kosteczki. Akurat tutaj ich nie docenimy, bo będą w koktajlu, ale łatwo się je wyciąga.
No i potem to wszystko zblendujemy. Idealnie zblendowane. Nalewaj.
Nalewam.
To taka dobra przekąska. Może być śniadanie, drugie śniadanie, podwieczorek.
Myślę, że spokojnie dla głodnej mamy się sprawdzi i dla tej mamy, która też nie przepada za jedzeniem, bo są też takie mamy, ja akurat uwielbiam jeść, ale są takie mamy, które, którym na przykład tak, będziemy dekorować, więc musimy jeszcze tutaj wszystko przysypać pięknie, żeby wyszedł nam z tego ładny bowl.
Mhm. A jeszcze będziemy dekorować.
Jak dorzucimy też orzechy, to jest naprawdę super źródło tłuszczów, więc dzięki temu też te, ten posiłek będzie bardziej odżywczy, tak?
Mhm.
Więc też warto sobie podsypać.
Mówi się, że w momencie, kiedy chcemy zrzucić trochę kilogramów nadprogramowych, a wiadomo, po ciąży czasami coś tam zostaje, to orzechy absolutnie wykluczamy z naszej diety. Fakt czy mit?
Absolutnie mit, dlatego że y, orzechy to jest absolutnie zdrowy tłuszcz, y, więc y, w diecie wręcz powinien się pojawić, natomiast w rozsądnej ilości.
Mhm.
I myślę, że to jest jakby odpowiedź na, y, na Twoje pytanie. Tutaj akurat w tym koktajlu mamy bardzo dużo zdrowych tłuszczy, ponieważ nie dość, że y, mamy dwa rodzaje orzechów, y, to jeszcze mamy awokado, które jest również y, pełnowartościowym tłuszczem, można powiedzieć, tak, dla nas.
Awokado. Mhm.
Yy, więc myślę, że trzeba w to iść. Osoba, która była na diecie, wie, że w tej diecie yy, stricte orzechy bardzo często się pojawiają.
Moi drodzy, pogoda jak za oknem średnia, to proponuję taki egzotyczny deser, przekąskę. Mm, no bo w gębie musicie spróbować. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję. <laughs>